Witam was serdecznie, z tej strony Remix, a to jest Paeninsula Italica 2. Szósty odcinek. Ostatnio tutaj były plany inwazji na Sycylię. I oto otóż się stało. Tutaj mamy widocznie przejęte 5-6 miast. Z oczywiście podbitą frakcją już od razu. I tak, na czym skończyliśmy? Skończyliśmy na wyprawie jednostek na dalsze tereny Sycylii, z którymi tam nie będzie łatwo. Tutaj rozprzestrzeniamy się na wschodnim wybrzeżu Bałkan. Tutaj są puste miasta, więc latamy takim tutaj statkami z niewielką armią, tylko żeby poprzyjmować miasta. A tutaj się nic nie dzieje. Lukaniany jak na razie stoją cicho. Granica jest ładnie strzeżona wieżyczkami strażniczymi i jakieś tutaj wojska stacjonują w razie czegoś. Dobra. Wysyłałem chyba, nie pamiętam już dobrze. Chyba nie. Dobra, zróbmy klepsydrę, zobaczmy, co tutaj się stanie. Okej, nowa misja. Zajmij rebelianckie miasto Dodona. Gdzie jest miasto Dodona? Miasto jest tu. Czyli wysyłamy tam. Przybliżymy się. Wyładujemy jeden oddział konnych, który pojedzie przejąć miasto, a tym tutaj popłyniemy w poszukiwaniu dalszych miast na tym tutaj wybrzeżu. Weźmiemy to od dołu. Tutaj jest to miasto, które jest strzeżone. Tego tu już będzie bitwa. Tu mamy trzech generałów. Trzeba ich stąd rozdzielić. Wyślemy ich na... Jednego można... Nie wiem, czy mi się wszyscy zaznaczyli? Nie. Dobra. Jednego można wysłać na Sycylię, a drugiego wyślemy na północ. Kasa idzie na minus, nie jest dobrze. O, w pizdu! Ilu generałów?
Łoż ty w mordę. A trzeba trochę tych budować. Agor. Ponaprawiać. O, dobra. No to nie jest. My tu musimy ich przetransportować jakoś. Okej, tymi już tam lecimy. I klepsydra. Kurde, no minus skaczek pojebany przez tych generałów. Bartolomiu. Miasta tu nie widać. Co tutaj tak zżera? Utrzymanie armii 28 tysięcy. Za taxes to będzie podatki 20 tysięcy otrzymuje, 6 tysięcy za handel, 11 za farmę. Ma słabo. Za nic za mining, nic za merchant. Uff, sobiutko. Korupcja. 15 tysięcy za korupcję. Aaaa. Trzeba zmniejszyć tych generałów, no bo kurwa my tu nie wyrobimy z kasą. Ale co tu robić, jak tutaj nie ma nawet pieniędzy na statki? No dobra. Przykro mi, ale muszę ich zaatakować. Niestety wojna. A my tu chyba nie możemy tutaj rozłączyć statku, bo nie będziemy... On po prostu zostanie zniszczony przez statki stacjonujące na dole. Chociaż muszę sprawdzić, co to są dokładnie za statki. A to są Lukanianów, to szybko, bo minus 5 już jest kafli, a nie możemy tak siedzieć. Wysyłamy statki tutaj. Dobra. Boże, ile on będzie tam jechał. Sycylia, nie laguj. A wiecie co, tutaj sobie przeczekamy. O, tutaj łatwizna. Czyste zwycięstwo. Eksterminacja. Aby nie buntowali mi się po prostu. Okej.
Yes, sir. Erecting a watchtower.
O! Świetnie, dołączyliśmy od razu do tych. Tu generał jest, tu generał jest, tu generał jest. Tam generała nie ma, a tam by się przydał. Zawsze w razie czegoś. Okej, możemy chyba kolejną klepsydrę walnąć. Wybaczcie, że możliwe, że gadam przez nos coś. Mam katar. Mam. Męczy mnie. Cholernie. Dobra, gdzie jest nasz stateczek? O, już tutaj dopłynął. Pół morza. Dobra. Co nam tutaj słychać? Nie widać przy wybrzeżu, będę musiał chyba to jakoś wysadzić, żeby się upewnić. Dobra, ci niech sobie tam przez 7 tur ich tam gnębią. A o ile nam się będzie udawać tutaj? Jest tych tori. Empire of Carthage jest powoli podbijane. Okej. Kolejne miasto uległo. O! To fuck! Cofać! To chyba za daleko, żem poszedł. Nie! Czemu ja za mnie walczyłem? Dobra. To był błąd. To był błąd. Terrible błąd. Okej. Nie możemy tak tego zostawić. Trzeba tam wysłać wojo. Lukaniany najwyżej. Na razie jako tako siedzą cicho. Więc zbieramy armię. Wszyscy na Sycylię. Wielka konna armia. I lecimy. Trzeba pomścić naszych. Dobra. Misje, misje, misje. Czy to były misje?
2,5 tysiąca golda dostanę za to, więc trzeba się spieszyć. Kasa się przyda, a jest z nią krucho. Dobra, przejmujemy to. Dobra, kij w to miasto, ono już jest stracone. Taki chuj. O. Tutaj mamy tu wpis do generału, więc będzie wielka wojna z potęgą Kartaginy, która tam jeszcze została. Dobra, wszystkie wojska tu będą sobie szły powoli, bo to jest zima teraz. I się czołgają. Po drodze nie ma armii, dobra. A jednak dojdzie do starcia. No nic, spróbujemy. Chociaż coś zabić Kartagińczykom, bo i tak będziemy musieli później z nimi walczyć, więc prędzej czy później musi działo dojść do starcia, ale musimy dopilnować, aby nasz generał nie został zabity. Ta piechota nie będzie miała co liczyć. Musimy liczyć na kawalerię. Tak, kawaleria na dwa podzielona, tylko to nam zostaje. Oh god. Sami włócznicy. No good, no good. Dobra, oskrzydlić ich. Ruszać. <coughs> Tak, teraz zawracamy. Kurde.
Dobra. Trzeba w plecy im walić. To jest jedyne, co nam pozostaje. Dobra, wrogi generał nie żyje. Kurwa, pierdolą mi się te jednostki. Nie ma tu takiego podzielenia na kolorki. Nie mogę ich rozpoznać dobrze. No co to ma być? To jest ta wasza słynna szarża. Lipa. Okej, teraz ich trzeba zaatakować. Dobra, świetnie. I tak z każdym oddziałem trzeba robić. Teraz ich też tutaj załatwimy. O, ale świetnie! I uciekają. Ci też uciekają. Teraz otoczyć ich.
Mają włócznie? Wszyscy tu kurwa mają włócznie. Dobra, ci już robić szarże. Czy wy też? I wy teraz też. Świetnie. Też uciekają. Cała nadzieja w konnych. O, pięknie. Odwróćcie ich. Oczywiście odwróćcie. Teraz. Pięknie. Po prostu oni są miażdżeni przez moją konnicę. Można to nawet trochę przyspieszyć. Dobra. Świetnie. Też uciekają. A ci wracają. Dobra. Uff. Ciężko, ciężko będzie. Trochę ich tam zostało.
Jep. <laughs> Wystarczyła frontalna szarża i już znikają. Cofać! Nadal ich jest tam dużo. Spróbujmy ich rozdzielić. O, już widać, że niektórzy idą w tą stronę, niektórzy idą w tą stronę. Widać, że już jeden oddział się oddzielił. Jednym wpadamy, drugim zawracamy i również wpadamy. Teraz szybko siódemką ich zajdziemy od tyłu. O, pięknie. Uciekają cała 80. O, o. Run, kitty, run. O kurde. Nie spłoszyli się. Dobra, teraz. Fuck. Super. Ekstra. Wyrzynać ich, wyrzynać. A wy dwa idziecie tu.
Świetnie. I w plecki. I stuwa od razu ucieka w plecy. No świetnie. Gdzie wy kurwa jedziecie? Zwycięstwo jeszcze, no. No nie wierzę w to, ale trzeba ich do końca wyrżnąć. Teraz będziemy polować. Nie. Heroic Victory 500 to ma 500, po prostu 500 ludzi pokonało 2000. SMS. Po prostu nie wierzę w wygraną. Chwila. Okej. 7000 ryja. Straconych. No po prostu pięknie. Ta konnica miażdży system. Tyretiańscy podbici. Syrakusa pomaga mi w walce z potęgą Kartaginy. Pięknie, pięknie. Taki chuj. Żakuj, taki chuj. Zanim ja tam dojadę nimi, to już to kurwa przejmę całą Sycylię. A więc... O Jezu, tylko 29, 20 tych. Nie można nawet retrain zrobić.
Ale w sumie poczekamy, bo mamy jednak za mało armię, żeby przejmować miasta jeszcze. Ale tutaj jeszcze można lecieć. Arr. To też zamoliłem. Uj, kolejna SMS. Jezus Maria, ile kurwa tych generałów. Co my tu? Greg Christopher. Czy to tutaj ma jakąś armię? Dobrze, mission success i mamy kasę. Wszystkich trzeba te gówno pobudować. Tu już jest, tu już jest. Dobra. Kartagijczycy się tam cicho. W sumie można by zrobić tam taką jednostkę konnych. <laughs> Bo po tym, co ja tutaj doświadczyłem, to po prostu nie ma sobie równych konnica grecka. Także lecimy. W każdym razie trzeba polecieć tymi. Zajmij Foniecikę. Grek Philosopher. To ci oni mają kurwa jeszcze miasta? W każdym razie potężne mury! Puuu. Co to za miasto jest? To może będzie dobry dochód. Wsadzimy tu jednego żołnierzyka, żeby szedł na zwiady. Po niego później wrócimy, jak nic nie znajdzie. Jak znajdzie, to będzie miał swoje miasto. Uuu. Dobra, teraz kasa idzie na plus. O, przycięło lagiem. Ruszymy tymi jeszcze jednostkami. Z wszystkim kurwa Greg Christopher. Mam wojnę, a nie wiem, co oni kurwa nawet potrafią.
Szybciej, ludzie, szybciej. Dobra, no to na ten odcinek wystarczy. W następnym odcinku wiecie co będzie. Będzie podbój, będzie jak zwykle walka. Także na razie trzymajcie się. Yo! Nie zapomnijcie ocenić filmu.